Okej, wydaje mi się, że wszystko znowu działa. Ja te gamecredsy normalnie pobiję dzisiaj. Co się z nimi dzieje? Nie mam pojęcia. Dobra, aby ktoś nie wiedział, to będziemy aktualnie z zadaniem dostarczenia przesyłki. No i mamy ogon. Przynajmniej mieliśmy przed chwilą ogon. Już nie wiem, czy jeszcze mamy, ale mieliśmy ogon wcześniej. No właśnie, stań się incognito. Musimy zgubić pościg. No, zaraz powinniśmy go zgubić, czy jak wejdziemy sobie do stogu siana. To wina templariuszy, tak. Dobra, no już znudziliście się szukaniem mnie? Znudziliście na całe szczęście. Uff. Jezus. Koleś! Cię tu miało nie być. Jasnej cholery cię tu miało nie być. A ty, Ezio, nie udawaj. Jep. O, wina Tuska, dokładnie. Dokładnie tak. Noż, chodźcie tu. Kuźwa, ja wam zaraz pokażę gnojki śmierdzące, niemyte. I wątrobę, i żeberka.
You Giovanni's kid?
No, idiota. He just happens to look exactly like the man.
Give it here.
Co tam tyle się dzieje? <laughs>
Don't worry, boy. We're not contagious. Least I'm not.
Przyjemniaczek. Nie wiem, co tam w tle się działo, ale było to co najmniej ciekawe. <laughs> O, skrzyneczka. Hajsu nigdy za dużo. Okej. Coś to będzie coś dziwne. O, mamo! Było blisko. Hajsu nigdy za dużo. Pierwsza zasada moskita. A jak? Ała, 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 ała. Co jest 5? W sumie i tak potem już... Boże, brawo moskit. Jesteś genialny. Ej, ładny napis. Nigdy wcześniej nie widziałem. Auditore.
Father? Federico!
<gasps> Ser Ezio! Thank God!
What happened? Where is everyone?
They took your father and brothers to the Palazzo della Signoria.
Sermas Mother.
To prison.
And my mother, my sister.
Ezio.
Claudia. Are you all right?
Yes, but Mother... She's in shock. They... When she resisted...
It's not safe here. Is there some place you can take them?
Yes, yes! To my sisters.
Good. Do that. In the meantime, I'll go see my father.
Be careful, Messer Ezio. The guards were looking for you as well.
Nie ma twardych na Moskit Ezia. Dobra, lecim pędzim. Jestem rozpoznawalny, okej. Dobra, w sumie to w złą stronę idę, tak nawiasem mówiąc. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Bardzo niedobrze. Idziemy zobaczyć, co się z naszą familią stało. Podejrzewam, że nic dobrego. Mam takie nie wiem czemu dziwne przeczucie. To może się niekoniecznie dobrze skończyć. Moskit Haisinore da Firenze. <laughs> Tam ktoś ładnie napisał. Michael Moskitore da Haisore. Czy jakoś tak, nie pamiętam, chyba Szym coś tak pisał. Tu jest krzyż. Gdzie jest krzyż? Tu jest krzyż. O, z drogi pierogi! Rodzinę lecę ratować. Już poszli wy na wuj! Ezio, nie czas spać! Rodzinę ci mordują, a ty lecisz nie wiadomo gdzie. Jak mam się do środka dostać? Chyba na górę podejrzewam. Moskit Haisore Haisantore da Szczecin. No to swoją drogą w sumie. No jak mam się tutaj dostać? Zaraz. Hello? Hello? No to klops. A tu się jakoś na górę dostaniemy? Chyba tędy dostaniemy się. Przez drzwi? Jakie drzwi? Ezio nie używa drzwi. Drzwi są dla gimbów. Może Ezio. Użyj flyhacka. <laughs> Panie, zostaw mnie pan. Idź pan w ciul. Nie ma mnie. Dla nikogo. No jest lipa.
Ezio. Father, what's happened?
Took a bit of a beating, but I'm all right. What of your mother and sister?
Safe now.
Annetta took them.
Yes. Wait. You knew this would happen?
Not the way it did, and not this soon. Doesn't matter now.
What do you mean? Explain!
There's no time. Listen closely. Return to the house. In my office is a hidden door. Use your talent to find it. Beyond lies a chest. Take everything you find inside. Much of it may seem strange to you, but all of it is important. Do you understand?
Yes.
Good. Among the contents is a letter, and with it some documents. I need you to take these documents to Mr. Roberto. He was with me in the office this morning.
The Gonfaloniere, I remember. Now please, tell me what's happening. Are the Pazzi behind this? There was a note for you at the Pigeon. It said...
Go, Ezio. Go now.
Ej, zaraz. To było... Goddammit. Tam jest miejsce do synchronizacji. Do ładnego widoczku na miasto. Ja sobie tego nie odpuszczę. Nie mam bata, żebym sobie odpuścił. No, do góry, do góry, Ecjuś. Do góry, do góry. Nie ma bimbania. Trzeba zdobywać szczyty. O, jest i tutaj. Orle gniazdo. Gniazdo Ecja. No i teraz czeka nas dość długa droga w dół. Siema. Dobra, teraz szybciutko do domu. Możliwe jak najbardziej niezauważonym. Przynajmniej to powoduje najmniej wtedy problemów.
Boże, Ezio! Jesus. Nie rób sobie chopie jaj. To się robi mało zabawne. Jako smutna muzyczka leci. Chlip, chlip, chlip. On nie ma jaj. Ale ty nie jesteś niegrzeczny, niebieski banan. Pamiątka rodowa. Kto zgadnie, co znajdziemy?
Father said there was a door here.
No, ewidentnie coś tu jest. Zawartość skrzyni. Strój zakonnika. <laughs> Nie, klocków Lego nie ma. Do Narni też nie trafimy. No właśnie, żelków też niestety nie ma.
To bring this to Messer Roberto.
A szkoda, bym żelka sobie zjadł. Ale nie ma. No i w końcu Ezio wyglądasz jak człowiek. Cholera jasna, a nie jakiś gimbus. Ledwo co wypuszczony ze szkoły. Któremu mleko jeszcze z ust się wylewa.
Traditore!
Hey, what's with the swords? Aren't you supposed to arrest me?
No.
O wychamy.
What do you want then?
For you to die!
No chodź.
Well, that's not going to happen. So why don't we explore other options?
<laughs> Zdychać szmaty. I tak kończą kuźwa szmaty zadzierające z moskitem. Z moskitecjem. O, przepraszam. Jak to woli, tak kończą frajerzy też.
O, wieża. Ciul, że nam się spieszy, ciul, że zbijają nam ojca, ale <laughs> wieży nie pominę. Marne renesansowe dresy. <laughs> No, gdzie jest ta wieżyczka? Tu. Hello. Ezio, sypiesz się. Jezus, wypadł. No już nic się tu nie dzieje, spokój jest, ej no. Tak jakby.
Ezio Auditore? What are you doing here at this hour?
I don't...
Wait, child. Take a breath. Collect your thoughts.
My father and brothers have been imprisoned. I was told to bring you this.
Ah. I see now. It's a misunderstanding, Ezio. I'll clear everything up.
How?
The documents you've given me contain evidence of a conspiracy against your family and against the city. I'll present these papers at their hearing in the morning, and they'll be released.
Thank you, signore.
Coś mi tu śmierdzi.
Of course, my child. Do you need a place to stay? You're more than welcome here.
No, grazie. I'll meet you at the piazza.
Don't worry, Ezio. Everything is going to be fine.
Coś mi to wygląda zbyt pięknie. Nagle zrobił się dzień. Magia. Zabij grubasa. <laughs> Uszkodzone, ukryte ostrze. O, jak miło. Nie mogę teraz użyć tego ostrza. Ej, nie ma mnie tu, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Wcale mnie nie widać.
To quarter you. Slowly! Die, bastardo!
Ej, no to za chamy. No. <laughs> Tchórz.
All who need aid are welcome here.
To lecimy uwolnić naszą rodzinkę. Tylko dres... Boże, <laughs> Ezio się trochę zatacza. Strzał dziesiątkę, bullseye. <laughs>
What's he doing? Come round the shop, see for yourselves the wonders a true artist can achieve. Giovanni Auditore, you and your accomplices stand accused of the crime of treason. Have you any evidence to counter this charge?
Yes, the documents that were delivered to you last night!
I'm afraid I know nothing of these documents.
He's lying! I need to get closer.
In the absence of any compelling evidence to the contrary, I am bound to pronounce you guilty. You and your collaborators are hereby sentenced
No!
You are the traitor, Uberto, and one of them!
Ojcze!
You may take our lives this day, but we will have yours in return, I swear we will!
<gasps>
Father!
There! Grab the boy! He's one of them!
I'll kill you for what you've done!
Guards! Arrest him!
O, grubasek.
Abbattetelo.
Better run, boy. And fast.
No nie. Ja bym mi skopał tak zad. Gołymi ręcoma bym ich wszystkich pobił, zabił, wybił, wykastrował, przekastrował, zakastrował. Itp. Tak, Google, oczywiście, że wiedziałem, grałem w to. Ja w dwójeczkę ogólnie grałem, więc tak troszeczkę się droczę z tymi, co może nie znają. Ech, fabuły dwójki.